Witam wszystkich. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać taki szybki tutaj poradniczek odnośnie okonia medalowego do zadania dla Zeki. Ja już to nagrywałem w którymś z poprzednich odcinków, wszystkie te zadania dla Zeki i wszystkie te trzy gatunki medalowych ryb, które tam trzeba złowić. Ale robię ten poradnik specjalnie na prośbę jednego z moich widzów i chodzi tu konkretnie o właśnie tego okonia, dlatego żeby nie było, że się powtarzam, postaram się tak krótko, zwięźlej na temat odpowiedzieć na jego, powiedzmy, pytania. I teraz tak, dla jasności, idziemy na łachę tutaj. Oczywiście, jak już widziałeś, znaczy no widzieliście, przeszedłem przez most, idziemy tutaj do tych kapeloników, które są na wodzie. W zasadzie to kawałek za nimi stajemy, mniej więcej tutaj. Podnosimy sobie oczywiście wędkę z żywcem. Proponuję Ci zacząć od zerówki, ale choć zerówka jest niby do pół kilo ryby. Może być różnie. Jeśli masz jedynkę, załóż jedynkę, ale spróbujemy na zerówkę. Grunt. No tutaj bym proponował chyba 2,5 metra, ale zaraz jeszcze się na sondzie przekonamy, jak tam jest faktycznie. Tu jest nawet dużo, dużo, jak widać, więcej. Ale spróbujemy na tym 2,5 metra. Co tutaj nam się zechce złowić. Myślę, że powinien nam wziąć już na tym gruncie. Bo trzeba brać pod uwagę, że możesz mieć wędkę 4-kilową, która nie ma możliwości powyżej 3 metrów robić grunt i będziesz właśnie w tej granicy tutaj oscylował. Więc no dlatego nie próbuję na wyższym gruncie, znaczy na większym gruncie. Godzina no jest 9:30, no troszkę jest powiedzmy już późno, lepiej ta ryba bierze wczesnym rankiem. Tak powiedzmy jeszcze do godziny 8 chyba najlepiej ona bierze. Mnie bynajmniej. Zaraz zobaczymy, no powinna wziąć.
Założyłem, jak widać, trójkę, żyłkę. No zobaczymy, może będzie za słaba, bo te okonie faktycznie są mocne, a szczególnie te medalowe. Ale też biorę pod uwagę, że wiadomo, no, na początkowych levelach, kiedy robi się to zadanie, no możecie nie mieć mocniejszej żyłki. Jest alternatywą właśnie na drugie pytanie Damiana. Jeszcze odnośnie pytania wędek, a konkretnie o wędkę spinningową, gdzie ją może kupić chyba, tak? Tak. Słuchaj, wędkę spinningową to ty powinien... Aha, teraz chyba nie sprawdzę tego, póki mam wędkę dorzuconą. Mhm. Ale to nic, bo i tak chwilowo nie bierze. Wyjmę tą wędkę. Powinieneś mieć, jeżeli jeszcze nie rozpakowywałeś wędki spinningowej, zestaw spinningowy. Tylko teraz już nie pamiętam, czy on jest w samym spinningu, w tej zakładce. Być może tak. Już mam, jak widzisz, rozpakowaną tą moją pierwszą wędkę, więc no nie umiem teraz przypomnieć sobie, czy na pewno to było w spinningu, ale zakładam, że tu będzie, w tym właśnie spinningu. Taka paczka do rozpakowania, tak jakby zestaw spinningowy. Rozpakowujesz to i masz ten spinning. 2,40 kg. Do tego bodajże dostaniesz tą juniorka blaszkę i najprawdopodobniej chyba jeszcze powinna być właśnie ta zielona junior TWS jedynka. Także na start jakiś tam spinning masz. Możesz oczywiście z nim tu próbować tego konia złowić, bo to nie jest powiedziane, że nie złowisz. Ewentualnie, gdybyś miał problemy jednak z wyciągnięciem na tą wędkę, no to zostaje ci aukcja. Jeżeli masz jakieś pieniądze zarobione, czy to nie wiem, sprzedając mu to masę, mu to mielonkę, albo inne jakieś rzeczy, na przykład co się opłaca. Na przykład się opłaca, nie wiem jaki masz level, Damian, bo jeżeli możesz iść na staw karasiowy, to proponuję, żebyś tam przeszedł, połowił trochę karasi, bo raz, że karasie sobie powymieniasz na tokeny medalowe, a druga sprawa, buszując po tych terenach wokół tam stawu, wzdłuż w sumie stawu, od ławki jakbyś szedł tam, gdzie jest ognisko, patrząc na wodę w lewą stronę do końca, dużo kupek będziesz miał takich z dyniami, z ziemniakami, z kukurydzami, a także jakieś zmurszałe polana, jakieś kopce. Wiadomo, popodnosisz z tego różne właśnie fanty.
I tu już masz na przykład alternatywę na dość szybki zarobek, bo to, co tutaj mam, to jest praktycznie dzisiaj przez, no żebym cię nie skłamał, 20 minut byłem na karasiowym stawie i w 20 minut praktycznie chodziłem tylko od miejsca do miejsca i zbierałem. I podniosłem, miałem chyba dwie dynie, więc podniosłem 5 i miałem 8 ziemniaków, więc podniosłem 10. Do tego podniosłem połowę tych kukurydz. Mam 12, miałem 6, czyli 6 podniosłem. I już tutaj takiego ziemniaczka, gdybyś na przykład chciał sprzedać, to jest dość szybki zarobek. Taki ziemniaczek na przykład pieczony kosztuje 6,50 i moim zdaniem nie opłaca się go piec, bo trzeba wodę i soli, to też kosztuje. Lepiej go sprzedać w czystej postaci. Zobacz, 5 zł masz praktycznie bez żadnego ale. Z kukurydzą jest 15, tak? Jeżeli ja podniosłem dzisiaj 6 kukurydz w niecałe pół godziny, no to zobacz, to mam ponad, no nie ponad, no 60, 90 liczmy złotych za samą kukurydzę. 10 ziemniaków to jest kolejne 5 dych. I tam dynię jeszcze miałem. Dynia chodzi po 2,50. Ja tej dyni mam no dziś podniesionych 5 sztuk, tak? No to masz jeszcze coś po tam no 15 powiedzmy dudka, tak? Także jakby nie patrzeć, no sporo ponad stówkę za sam taki praktycznie kłam, pół godziny podniesiony. A to już da ci możliwość jakąś na przykład na aukcji kupienia na przykład. Zobacz. Szóstka kołowrotek, jeżeli masz problem z dobrym kołowrotkiem, 30 powiedzmy tam złoty, masz 6 kilo kołowrotek, tak? Bambus czwórkę, zobacz, 55. Ósemka już jest nieco droższa, bo 146, ale nie ukrywam, że warto by było na tą wędkę już zarobić, bo tą wędką już trochę połowisz dłużej. I jakby nie patrzeć, możesz i na stawie karasiowym już nią się pobawić, no chyba że masz konstrukta wędkę, no to wiadomo, nie ma o czym mówić, te wędki wtedy nie patrzysz. Jest, widzę, spin konstrukt, no ale jak widzisz 2700, więc on jest dość, dość drogi. Później spin pike T1, to już jest inna powiedzmy bajka, to już jest typ B sprzętu, więc nie na początku na pewno do użytku.
Więc na pewno jeżeli nie masz dobrej wędki, a bynajmniej mniejszą niż czwórkę, to nie szukaj gdzieś tam innych łowisk, bo szkoda prowiantów. Lepiej sobie na aukcji ją dosłownie zarób trochę pieniędzy czymś. I widzisz, za 55 na ten moment już bym kupił tą wędkę i do tego sobie taki kołowrotek za 3 dyszki i szóstkę, ewentualnie piątka będzie też za podobne pieniądze, też kupisz i tak naprawdę masz już podstawowy zestaw. No widzę, nie ma dziś żyłki jakiejś dobrej do tego, bo nie ma, ale często są też piątki żyłki na przykład w sprzedaży, co też polecam, jeżeli nie masz po prostu takiej żyłki. Wydasz może, no liczmy 3 dychy, ten to już jest, widzę, drogi, ale tak, tu liczmy, wydasz 3 dychy, tu niechby 5, 6 dych, to masz 90 i żyłka, no niech 3-4 dychy, jakieś 130, 140 w porywach złociszy i masz zestaw złożony. Dość fajny, dość mocny, że raczej dobry i adekwatny do tego okonia. Ja jeszcze na chwilę na schron pójdę. Gdzie ten stół tu jest? Tam. Jeszcze sobie sam przypomnę, bo to tak nagrywałem to już spory czas temu i już przyznam, że dokładnie nie pamiętam. Tak, Spin Light się nazywa dokładnie. I jak widzisz, pierwszy to jest 2-kilowy. I żebyś go wytworzył, potrzeba 3 uchwytów, 2 części wędziska. Ile tu jest? Wróć. Wróć, wróć, wróć. Coś tu skopsałem, niepotrzebnie to nacisłem. Żeby to wytworzyć, 8 chyba sztuk przelotek. Jeżeli go stworzysz, masz już załóżmy te 3 uchwyty, te wędziska i te przelotki. Oczywiście go tworzysz, później robisz spin trzeci. Musisz użyć właśnie ten spin 2 i do niego jeszcze dokupić bądź stworzyć 3 przelotki i dokupić bądź stworzyć 3 uchwyty. Jak już to ogarniesz, tworzysz, wyjdzie ci spin 3. Jak ci wyjdzie spin 3, możesz sobie ogarniać spin 5. Oczywiście spin trzeci jest jako część składowa, jedna część wędziska, 3 przelotki, znów 3 uchwyty. Czyli jak widzisz, już mamy 3 po 3, czyli już 9 uchwytów do tego momentu. Przelotek mamy, tu jest 8, tu 3, czyli 11 i tu kolejne 3, czyli masz już 14 przelotek. 14 przelotek, 3, 6, 9 uchwytów, 2, Tu nic i tu jeden. I trzy części wędziska do spin light piątego, czyli 5-kilowego. I teoretycznie ten piątka spin, jeżeli byś faktycznie zdecydował się robić to wszystko sam, na tego konia oczywiście ci wystarczy już spokojnie, już dasz sobie radę. Oczywiście musi mieć kołowrotek jeszcze 5-kilowy, bo wiadomo, że ten spin choćby miał 5 kilo, to za wiele nim nie ugrasz i nie uciągniesz, jak będziesz dwójką kołowrotkiem zwijał. Czy na dwójce żyłce, to też bierz pod uwagę. No i oczywiście jakbyś chciał jeszcze dalej go tam ulepszać, to jeszcze jak widzisz możesz spin ósemkę zrobić. No na to już trzeba trochę więcej zasobów, bo oczywiście nasza wędka piątka. Kolejne teraz znowu 6 uchwytów, czyli już mieliśmy 9 i 6, czyli już mamy 15 uchwytów do tego momentu potrzebnych. Kolejne 6 przelotek i kolejne 3 wędziska. No i jeszcze mało tego kompozyt i to 3 sztuki. Także jak widzisz, spinning 8-kilowy, żeby mieć docelowo, troszkę będzie cię kosztował. Nawet nieważne, czy to będziesz chciał kupić na giełdzie te wszystkie podzespoły, bo kupisz to. Jeśli masz trochę zasobu pieniędzy, to oczywiście to wszystko kupisz i dość szybko byś to stworzył. Ale jeżeli biednie stoisz z pieniędzmi i przyjdzie ci wszystko po kolei robić, no to musisz się uzbroić w cierpliwość, bo wszystko idzie tu zrobić. Taki widzisz, uchwyt zrobisz sam, tylko musisz mieć jeden kompozyt, jedną biomasę. Tak? A żeby kompozyt <laughs> zrobić z kolei, musisz mieć jeden metal, jeden plastik, jedną mutomasę, czyli musisz te mutanty znowu łowić. Także to nie jest to taki hop, aczkolwiek jest to wszystko do zrobienia, ale na pewno wymaga no, czasu. To nie jest tak, że coś tu się zadzieje od tak. Nawet na tą podstawową wędkę, jak widzisz, 3 uchwyty musisz wykonać. Na części wędziska to jest jeszcze taniej akurat, bo jeden plastik, jedna biomasa. Także tam ok. Czekajcie, bo może tak też mogę cofać. Tak. Jeśli chodzi o przelotki, no to już będzie droższy przepis, bo już metal potrzebujesz. Możesz robić zadania na przykład na surowce i też będziesz na przykład wybierał sobie zadanie, żeby na przykład na metal robić, czy na plastik, tak, na coś, co interesuje cię i jest ci potrzebne do danego tam przepisu. Jeśli chodzi o uchwyt, to jak widzisz, no kompozyt. Tak, no kompozyt oczywiście można kupić. Ja ci nawet mogę to szybko w sumie sprawdzić, tak na biegu. Kompozyt, kompozyt, kompozyt. Czy nie wiem, czy akurat będzie w tym momencie, bo jest.
No jest po 5 dych. No powiem tak, jeszcze jest w dobrej cenie, bo już widziałem kompozyty po i 80. Ale no jak widzisz, do tanich też nie należy tak zupełnie, tak no nie jest to bardzo mało. Tych uchwytów musiałbyś zrobić, o ile pamiętam, 15, więc no czekajcie, 15, 15, jak mówiłem, do uchwytu było, nie otworzę, szkoda drugiego okna, ale było też potrzeba właśnie kompozyt. Czyli 15 kompozytów, jakby nie patrzeć, musisz kupić. Więc masz 7,5 stówy same kompozyty, tak? Co tam byś jeszcze musiał? Wędzisko. No też tam ich się kilka sztuk nazbierało łącznie, no ale jest po 12, to jeszcze jest pół biedy. Można jeszcze to by było kupić. Jeśli chodzi o przelotki, też pół biedy, bo też ich też tam jakoś dużo więcej nie pójdzie. Tam powiedzmy za 150 może dudka kupić przelotki. Najgorzej z tymi uchwytami. A oczywiście możesz bezpośrednio uchwyt kupić, tak? Bo tam jeszcze mutomasa byłaby potrzebna do kompozytu, dopiero byś zrobił sobie uchwyt, ale mutomasa z kolei, biomasa jest w ogóle, jest. Patrz, 51, czyli już masz ponad stówkę. Jedna mutomasa, jeden kompozyt, liczmy po 5 dych, to już masz stówkę, żeby jeden uchwyt, czyli teoretycznie ci się nawet nie opłaca kupować części składowych, lepiej od razu gotowy uchwyt, bo ci wyjdzie taniej. I punktów pracy nie stracisz. Także tak to mniej więcej wygląda. No, jak masz sporo pieniędzy odłożone, zarobione, idź w to. Bo nawet, wiesz, ja ci tu liczę docelowo już na tą wędkę, tak? A przecież nie musisz, bo jak mówię, nawet myślę, że tą trójką już byś sobie chyba dał radę z tym okoniem, jeśli tak bardzo chcesz go na spinning łowić. Tylko pamiętaj właśnie podstawa żyłka i kołowrotek, bo nic ci po dobrej wędce, jak będziesz łowił na słabym dwukilowym kołowrotku czy dwukilowej żyłce. Więc tutaj możesz się bawić oczywiście w tworzenie swojej wędki spinningowej, nawet polecam to szczerze mówiąc, bo tak naprawdę to w tej grze nie ma innej jakiejś wędki spinningowej typu A, którą możesz sobie gdzieś w automacie kupić. Tu są tylko bambusy w automatach, ewentualnie wędki gruntowe. Samych spinningów jako tako na początkowych levelach nigdzie nie kupisz. Jedynie co to masz to, co dostałeś na start gry, rozpakowujesz 2,40 kg i chcąc mieć jakikolwiek lepszy spinning, to zostaje ci albo właśnie klepanie go tutaj z craftingu, tą metodą, no albo aukcja. Robić pieniądze w inny sposób, mu to masę sprzedawać, bądź z niej coś tam robić, na przykład takie kompozyty powiedzmy, tak? Bo jeżeli łowisz mutanty, no to wiadomo, że i mutomasy namielisz dużo. Jeżeli robisz zadania na surowce, no to i plastiku, metalu też nazbierasz, a więc teoretycznie samych kompozytów nawet jakbyś narobił, I posprzedawał. Czasem może być to dla ciebie korzystniejsze niż zbierać, zbierać, zbierać docelowo wszystko i to robić. Lepiej sprzedać to i powiedzmy kupić sobie tam początkowo ile tam potrzebujesz na ten tylko 3 i później na ten drugie 3, czyli 6 tylko uchwytów, żeby mieć 3-kilowego. Później tutaj 8 i 3, 12 przelotek, 6 uchwytów, 12 przelotek i dwie części wędziska. Czyli teoretycznie nie wyjdzie ci to jakoś bardzo drogo. Bo 6 uchwytów, no okej, to jest najdroższy materiał, 95 na ten moment, czyli masz, liczmy, że 6 stów wydasz na te uchwyty. Na to wydasz 25 i na to wydasz też tam, liczmy, było po 13, a potrzebujesz tu 8 i tu 3, 12, no to też jakieś 150, czyli masz 600, 700, no liczmy, że 9 stów cię ta wędka wyjdzie do 3 kg, ale będziesz miał swoją, zrobioną przez siebie. Po prostu uprościsz sobie, kupując części składowe. A później wiadomo, łowiąc sobie tą 3-kilową pomału se zarobisz, bo czy pójdziesz klenie łowić, czy jakieś szczupaczki tutaj, czy te okonie, coś w końcu zarobisz i możesz sobie pozwolić tam dokupić z czasem następne 3 uchwyty, następne 3 przelotki, jedną tą część i już będziesz miał piąteczkę. To już praktycznie to już nie jest taki wielki dodatek tych pieniędzy, żeby tak naprawdę już wejść w 5-kilowy spinning. Później będzie nieco gorzej, bo znów tych 6 uchwytów i jeszcze ten kompozyt dojdzie, ale to już jest późniejszy temat. Jak do piątki spina dojdziesz, to będziesz łowił dość długo. Bynajmniej już dasz sobie radę i na karasiowym stawie, i tutaj tym bardziej. Na początek ten 3 kilo, to myślę, że tutaj jak do tego konia, co tam chcesz go teraz drapnąć, spoko ci wystarczy. To nawet tą 2,40, co ty masz w ekwipunku, powiem ci szczerze, ja bym próbował, bo to jest dokładnie ta wędka, Junior dwójka. Taką wędkę dostaje każdy gracz na start. Musi po prostu rozpakować tą paczkę i masz coś takiego. I ja nie na tym koncie, bo to akurat specjalnie pod YouTube'a stworzyłem, ale na moim tym pierwszym koncie, gdzie już mam tam któryś tam, nie pamiętam, 30 któryś level, to właśnie, no wiadomo, jeszcze nie miałem sobie jak pomóc, gdzie sobie coś skraftować, musiałem właśnie się męczyć tą wędką. Wiem, że ja na tej wędce łowiłem właśnie i szczupaki, i okonie. I tego okonia właśnie medalowego też na tej podstawowej wędce złowiłem. Czyli jest to do zrobienia. Oczywiście może być tak, że ci pierwsza, druga ryba ucieknie, bo albo wywinie ci żyłkę, albo ci się zwyczajnie zerwie, bo też tak potrafi. Ale idzie to zrobić tą wędką. Która to jest godzina? No 15. Jeszcze raz pójdę na tą łachę.
Oczywiście no zobaczymy, czy ten okoń się zlituje i weźmie. Bo tak jak mówię, no najprawdopodobniej godziny ranne. Pamiętam, że nawet... O, zobaczcie, jak lewituje kawałek mostu. Widzicie? Za mną, tu z boku? Patrzcie, oddalę się, o. Taka jakaś niedoróbka. Najprawdopodobniej rano będzie dopiero chyba efekt. Ale wierzcie mi, nawet tu teraz na tym koncie właśnie specjalnie zrobionym dla YouTube'a, ja go właśnie złowiłem tu, gdzie idę, bo tam łowiłem, ale nie mogłem złowić medala. Bardzo niedużo, ale mu brakowało. No jeszcze możecie spróbować tu, na tym wycięciu. Nawet spróbuję. Bo teoretycznie tu też jest głębina. Nawet ciut mniejsza, bo 270. Więc zobaczymy. Oczywiście lecimy na te 250 i zobaczymy. No, także jak widzisz, Damian, jest tutaj możliwe złowić tego konia, jak najbardziej możliwe. Robię ten odcinek, a raczej ten poradnik z cięciami. Pewnie zauważyłeś, że czas jest różny co jakiś czas, ale wierz mi, trochę się no tutaj naczekałem na te brania, bo ten czas brań jest jednak faktycznie różny.
Raz biorą rano, no teraz mi akurat wziął po południu, więc no, ale nagrywałem to w ogóle w nocy wczoraj, więc i jak o dziwo nie chciał mi brać, dlatego no musiałem dzisiaj dograć ten kawałek właśnie, żeby ci pokazać, że faktycznie jest do złowienia ten okoń tu w tym miejscu. Może tak być, że będziesz miał jakiś felerny dzień, że będzie kiepsko ci tutaj chciał brać, ale nic się nie martw, jeśli nie przyjdziesz tutaj, nie wiem, o 15, znaczy przyjdziesz o 15, nie złowisz, następnego dnia możesz przykładowo właśnie między 6 a 8 rano próbować, bo on rano też powinien dobrze brać. Tak czy siak jest złowiony, widziałeś, medal wszedł, 250 cm grunt na bambusową wędkę z żywcem na haczyku, zerówce. Także teraz idziemy jeszcze na schron. Myślę, że jak mogłem, tak pomogłem i odnośnie tego okonia, i odnośnie tej wędki spinningowej. Wytłumaczyłem chyba dość obszernie, jak ją wytworzyć, z jakich tam części potrzebnych, składowych, ewentualnie kupić coś do tej wędki. Myślę, że tutaj już sobie z tym poradzisz, bo dość chyba tam jasno to wszystko wytłumaczyłem. Także z tym twoim zapytaniem jednym i drugim mam nadzieję, że ci pomogłem. A jeśli chodzi o ten poradnik, no to oczywiście dobiega końca. Zapraszam oczywiście do następnego odcinka, gdzie może właśnie jeszcze wykorzystam okazję i zapowiem sobie, że a raczej wam zapowiem, że w następnym odcinku chciałbym chyba przejść na moje to drugie konto, gdzie mam 39 level i na tamtym koncie przejdziemy sobie na jak to tam się nazywało, na pustkowia, ta lokacja, po to, żeby wam pokazać nie tylko gdzie łowić, jakie powiedzmy tam te mutanty ryby, ale przede wszystkim i głównie gdzie są kupki śmieci, bo jeżeli dobijecie ten crafting właśnie do poziomu trzeciego, tak jak mówiłem na którymś wcześniejszym, że moim odcinku, to będziecie mogli zbierać kupki śmieci. I właśnie będzie ten odcinek następny właśnie o tym. Na pustkowiach pokażę, gdzie jakie kubki, ja bynajmniej wiem, gdzie są, to wam oczywiście pokażę, żebyście wiedzieli, gdzie docelowo iść i konkretnie podnosić śmieci. Tylko pod warunkiem, że macie trzeci punkt craftingu odblokowany. Także to na tyle dzisiaj. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym właśnie zobaczycie, gdzie się zbiera śmieci na pustkowiach. A dzisiaj dzięki za uwagę i mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. I tobie, Damian, połamania. Trzymaj się, cześć.